Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o mojej chorobie, czyli padaczce. Nazywam się Gosia i choruję na padaczkę już piętnaście lat. Zainspirowało mnie ten, takie pokazanie światu moją chorobę i moje życie z chorobą i chcę pokazać, jak walczę z tą chorobą i żeby się nigdy nie poddawać i pokazać, jak, jak można z tą padaczką można żyć. Więc jak wiecie, choruję, na piętna-, choruję już piętnaście lat na padaczkę. I zaczęło się, kiedy miałam dziesięć lat i zaczęło się to w podstawówce, jak miałam dziesięć lat oczywiście. I, i, i to się zemdlałam na apelu i dotknęłam ręki koleżanki z tyłu i powiedziałam jej imię. Zemdlałam, straciłam przytomność, zaczęło mnie trzepać i miałam jakieś problemy z barkiem i nie wiedziałam, co ze sobą robić i wzywali karetkę i pojechałam z mamą do szpitala i, i miesiąc w szkole mnie nie było i okazało się, że choruję na padaczkę. Okazało się, że choruję na krytopochodną padaczkę, czyli taką mieszaną, że mam różne ataki i, i tak sobie żyję. I taka to jest historia z tą padaczką. Jak Wam się podoba taki filmik, to subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z filmikami i oglądajcie, bo warto.